Cześć i czołem, witam Państwa. Często w wiadomościach prosicie mnie o zrobienie filmu o zbrodni katyńskiej. Dziś ten temat się pojawi, lecz nie będę mówił o tych, których zamordowano, lecz o jednym człowieku, który walczył o ich pamięć, a którego Polska potraktowała po macoszemu. Zapraszam. To historia o sprawiedliwym człowieku, dzięki któremu sowieckie zbrodnie w Katyniu i innych podobnych miejscach są dziś powszechnie znane, a wina Sowietów bezsprzeczna. Człowieku, którego mógłbym nazwać ostatnią ofiarą Katynia. Umarł w kwietniu, miesiącu, w którym rozpoczęto masowe egzekucje polskich jeńców wojennych w Związku Radzieckim i podobnie jak większość ofiar też był oficerem. Ale tutaj podobieństwa z zamordowanymi Polakami się kończą, bo człowiek, o którym mówię, był majorem KGB i zmarł 77 lat po tym, jak umilkły Waltery katów z NKWD. Oleg Zakirowicz Zakirow. Urodził się w 1952 roku w uzbeckim Anidżanie. Matka była Rosjanką, a ojciec Uzbekiem, przez co w obu grupach był traktowany jako obcy. Młody Oleg był idealistą, wierzącym w socjalizm i sprawiedliwość, dlatego chciał zostać prawnikiem, by zwalczać zepsucie i korupcję w swojej ojczyźnie. Taki uzbecko-rosyjski Konrad Wallenrod. Mając do wyboru karierę prokuratora albo tajniaka, wybrał służbę w KGB, o której wtedy mówiono, że służą tam ludzie o czystych rękach i gorących sercach. Okazało się to kłamstwem. Podobnie jak cała oficjalna historia Związku Radzieckiego, jaką od dziecka mu wkładano do głowy. Dopiero na łożu śmierci jego ojciec zerwał tę zasłonę kłamstw i opowiedział mu o tym, jak NKWD na początku lat 30. pod fałszywymi zarzutami skazała i zamordowała jego dziadka, potomka szlachetnych uzbeckich rodów, zniszczonych przez rewolucję październikową. W KGB zrobili mu standardowe pranie mózgu, lecz nie stłamsiło to jego gorącego dążenia do sprawiedliwości. Ryzykując karierą, zdrowiem, a nawet życiem, tępił korupcję i mafijne układy w dalekich republikach Związku Radzieckiego. Potem walczył w Afganistanie, zwalczał diedowszczyznę, czyli rosyjską wersję fali, bardzo brutalną, aż w końcu dostał przydział do delegatury KGB w Smoleńsku, drugim najważniejszym ośrodku bezpieki po Moskwie. Aby bardzo ambitny oficer nie psuł krwi kolegom zajętym rozkradaniem państwa i jego majątku, skierowano go do archiwów i mało ważnego i prestiżowego zadania badania zbrodni okresu stalinizmu, okresu błędów i wypaczeń, jak cały komunizm.
Nie wzięli pod uwagę, że on podchodzi ambitnie do każdego zadania, jakiego się podejmie. Przeglądał i kopiował dokumenty, szukał kontaktów. Spisał rozmowy z ostatnimi żyjącymi 50 lat po fakcie katami z NKWD, którzy pół wieku wcześniej własnoręcznie zamordowali strzałami w tył głowy tysiące ludzi. Kojarzycie historię o tym, jak to w Smoleńsku jeden z więźniów wyrwał się konwojentom, zabarykadował w zbrojowni i bronił 3 dni, zanim Sowieci go zagazowali. Najprawdopodobniej polski oficer. To właśnie dzięki pracy Zakirowa o tym wiemy. Potwierdził te informacje w kilku źródłach, niedostępnych zwykłym śmiertelnikom. Potem zaś zrobił coś, co przekreśliło jego przeszłość i niestety przyszłość. Jeszcze w czasach PRL i ZSRR, gdy to było bardzo niebezpiecznym zadaniem, nielegalnie w wielkiej konspiracji przekazał prawie 120 teczek z dokumentami NKWD stronie polskiej. To dzięki niemu strona polska miała argumenty, by domagać się upamiętnienia powstania polskiego cmentarza w Katyniu i prawdy o zamordowanych oficerach. Wystąpił z partii komunistycznej, a rok później pozbyto się go z KGB i zdiagnozowano u niego niepoczytalność. W telegraficznym skrócie w Związku Radzieckim, gdy służby chciały się kogoś pozbyć w białych rękawiczkach, stosowały tak zwaną psychiatrię represyjną. Diagnozowali człowieka jako chorego psychicznie, zamykali w szpitalu zwanym psychuszką i faszerowali lekami oraz narkotykami tak długo, aż naprawdę stał się chory. Udało mu się wysłać na studia do Polski córkę. Potem, dbając o własne bezpieczeństwo, wyjechała żona i w końcu po przeżyciu 2 wypadków drogowych spowodowanych przez nieznanych sprawców i bardzo licznych groźbach, życzeniach śmierci, spakował się i też uciekł do Polski. Człowiek, który ryzykując wszystko, dał światu twarde dowody dotyczące zbrodni przeciw ludzkości w Związku Radzieckim, myślał, że Polska da mu szansę na dalszą pracę i godne życie. Zamiast tego kilka lat nie mógł dostać nawet obywatelstwa. Pracował na czarno na budowach, a zimą, gdy nie było pracy, żebrał na ulicy. Różni Polacy próbowali mu pomóc na własną rękę. I nawet po uzyskaniu obywatelstwa w 2002 roku nie miał szans na pracę w miejscu, które odpowiednio wykorzystałoby jego pozycję, wiedzę i doświadczenie. Ani na niwie wywiadowczej, ani historycznej Polska nie była zainteresowana jego usługami. W 2010 roku, gdy było już z nim źle, to wydał autobiografię Obcy element, ale to nie odmieniło jego losu. I wstyd mi przyznać, ale dopiero odkrywszy jego postać, zrozumiałem, jak wiele informacji o Katyniu, które znam, poznałem dzięki jego pracy. Nie miałem tego świadomości. Jego postać przybliżył mi jeden z widzów, Michał, prowadzący na Facebooku bloga Narodowe Forum Polityczne.
Niestety o majorze dowiedziałem się o wiele za późno. Człowiek, który walczył o prawdę i oddanie imion oraz grobów ofiarom Stalina w Katyniu i innych miejscach kaźni, żył i umarł w Polsce. W Łodzi. Chodząc po tych samych chodnikach co ja. W nędzy, bez rozgłosu. Potraktowany jak niechciany emigrant zarobkowy. Były czynione gesty, małe i trochę większe, nawet rentę dostał 1500 zł, ale rzadko adekwatne do zasług tego człowieka. Schorowany i załamany zmarł 18 kwietnia 2017 roku. Tak blisko moich ścieżek, a tak daleko, jakby to była inna planeta. Panuje u nas niepokojąca zasada. Padłeś, przepadłeś. Chętnie damy ci medal, albo nawet order, poklepiemy po plecach, zrobimy zdjęcie, ale jak będziesz miał problemy w obcym kraju, w pierdlu albo skończysz na ulicy, nie dzwoń. Jako wychowany w tradycji za wolność naszą i waszą nie mogę zrozumieć i nie mogę zaakceptować, dlaczego nie usłyszałem o tym człowieku, dlaczego nie miałem szansy go poznać i dlaczego mu nie pomogłem. Dlaczego to tak się skończyło? Pod koniec życia w przypływie goryczy major napisał: zamęczył mnie wiek XX i jego skrwawione rzeki. I nie mówcie o prawach człowieka. Ja już dawno nie jestem człowiekiem. Panie majorze, nie zgadzam się. Mógł być pan bardziej ludzki od nas wszystkich. Dziś, gdy nagrywam te słowa, jest czwarta rocznica jego śmierci. I tylko tyle niestety mogę państwu powiedzieć, bo ta historia niestety jest zamknięta. Ale jeśli znacie podobne historie, których bohaterowie wciąż żyją i mogą potrzebować pomocy, piszcie maile na adres fundacjacorignis@gmail.com. Link zostawię w opisie. Naprawdę jest mi smutno, bo ten człowiek mieszkał około 50 km ode mnie i tam, gdzie on mieszkał, w tej części Łodzi, koło tych bloków, no to był taki okres, że codziennie tam byłem. A mimo to nie wiedziałem, że tam mieszka człowiek, który zaryzykował i niestety stracił prawie wszystko. Tylko po to, żebyśmy my, Polacy, w Katyniu, w Charkowie, w Bykowni, w wielu innych miejscach, gdzie Związek Radziecki mordował naszych rodaków i wielu innych przedstawicieli narodowości, żebyśmy mogli tam zapalić znicz, pomodlić się i choć nie mamy dokładnych mogił, bo to są groby masowe, to przynajmniej rodziny ofiar wiedzą, że tak, ich tata jest gdzieś w tym miejscu. To wiemy między innymi dzięki niemu. Dziękuję za uwagę. No, udało mi się zrobić akurat film na rocznicę, może nawet do północy uda się go wrzucić. Jakbyście chcieli kiedyś odwiedzić majora, to poszukajcie jego grobu na cmentarzu ewangelickim przy ulicy Ogrodowej w Łodzi. Myślę, że co roku na 18 kwietnia powinien tonąć w kwiatach. Dobranoc.